Marcin, poza pierwszym fragmentem tego spotkania to w zasadzie wychodzi wam wszystko. Co zmieniliście, że najpierw było tak źle, a potem tak dobrze, mówiąc kolokwialnie?
E, myślę, że podróż tutaj miała e, duże znaczenie. No ze Szczecina mamy tu troszkę daleko. E, także długa podróż e, w nogach myślę, że na początku dała się we znaki, natomiast e, z, z mi- z minuty na minutę się rozkręcaliśmy, łapaliśmy dobry rytm. E, zaczęliśmy lepiej grać w obronie i, e, i, i z tego poszedł dobry atak. Wpadło nam parę rzutów, rozpędziliśmy się i byliśmy już właściwie nie do zatrzymania.
Pierwsza połowa to przede wszystkim przewaga w rzutach wolnych, ale druga i w zasadzie zapewnienie zwycięstwa to przede wszystkim trójki. Bardzo ważne trójki, między innymi twoja, bo start dochodził, ale tymi trójkami cały czas odganialiście.
E, No dokładnie, dzisiaj myślę, że zagraliśmy fajnie zespołowo, szukaliśmy się, e, nie graliśmy e, rwanych akcji, e, więcej było spokoju e, w naszych głowach, szukaliśmy kolegów na wolnych pozycjach, stąd e, były łatwe rzuty, które zamienialiśmy na punkty i e, myślę, że, że, że stąd się wzięła taka przewaga.
Bardzo dziękuję, gratuluję zwycięstwa. Alan, świetny początek meczu drużyny. E, można zapytać kolokwialnie, co się potem stało, że, że nie, dalej nie kontynuuje się dobrej gry?
Nie wiem, no zaczęliśmy, tak jak powiedziałeś, dobrze. Mieliśmy wynik szesnaście siedem. Później zrobił się run dla gości dziewięć zero i nie wiem, co się stało. Przestaliśmy bronić, to było pierwsze. Przegraliśmy pojedynki jeden na jeden, z czego robiły się przewagi pod koszem i no i co zrobić? No, pracujemy cały czas nad tym, żeby, żeby ta obrona wyglądała lepiej, zespoła przede wszystkim, bo, bo gdy przegrywamy jeden na jeden, to, to później nie ma rotacji, są zawodnicy pod koszem albo na czystych pozycjach za trzy, więc, więc nad tym musimy popracować. No myśleliśmy, że wygramy z siedmioma zawodnikami e, Wilków, niestety to się nie udało.
Marne pocieszenie, ale jednak pocieszenie, no to twoja gra, najlepszy mecz w sezonie, cztery trójki, no chyba sobie również tak jak i my życzę, żeby to był objaw tej lepszej formy.
Nie, no ja sobie życzę tego, żebyśmy wygrywali, a to, czy ja zdobędę dwa punkty, czy zdobędę trzydzieści, to, to dla mnie nie ma, nie ma znaczenia. Ważne, żebyśmy w końcu zaczęli wygrywać, bo, bo były płonna nadzieja na to, żeby, że zaczniemy z Wilkami, gdzie, gdzie przyjechali osłabieni, nie dość, że bez Harrisa, bez e, Rosario, bez, e, bez Mazura, także przyjechali praktycznie w ośmiu, siedmiu grało. No i my z tymi siedmioma sobie nie potrafiliśmy poradzić, no i niestety no, kolejna porażka, zaczęliśmy e, nowy rok bardzo źle, no i nie wiem, co teraz będzie. <clears throat>